Dzień dobry wszystkim. Dalej wałkujemy temat wizytówki. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak tę wizytówkę wydrukować dwustronnie z idealnym niemalże pasowaniem na zwykłej drukarce. Nie jest to najłatwiejsza rzecz, jeżeli nie dysponuje się drukarką poligraficzną, która ma trochę dodatkowych możliwości. Wykonam teraz, tak jak ostatnio w jednym z pierwszych filmów, taką szybką impozycję w Illustratorze, która po prostu jest do trzaśnięcia za pomocą paru skrótów klawiaturowych w moment. No i jak pamiętacie, pokazywałem w pierwszym odcinku, że trzeba sobie tutaj dodać znaczniki cięcia i tak dalej. Przygotowałem sobie już ten plik na gotowo, żeby nie tracić czasu w rysowanie tego samego. Zwróćcie uwagę, potrzebne są mi tylko dwa markery do cięcia, nie potrzebuję sobie robić dodatkowych. Po jednej stronie marker pionowy musi znajdować się po lewej stronie, natomiast z tyłu arkusza do druku musi znaleźć się po przeciwnej stronie. I to samo jest z markerem poziomym. Co jest istotne przy tym, co będę teraz ja robił. Składy przygotowałem do druku w formacie A4, bo akurat większość ludzi dysponuje taką drukarką w domu, mało kto ma A3 albo większą, więc proszę się nie dziwić, że akurat w tym wypadku jest to skład zrobiony do A4. No i teraz puszczam to do druku. Plik mam już tutaj wrzucony do Foxita i w Foxicie wybieram sobie drukarkę, na której to będę drukował. Jest to taka zwykła akurat drukarka biurowa, dość duża. Wskazuję, z którego podajnika ma zostać pobrane podłoże, druk w kolorze i tak dalej, format A4, wszystko ok. Co ważne, żadnego dopasowywania do marginesów drukarki, żadnego redukowania do marginesów. Nie druk dwustronny, tylko puszczamy druk jednostronny. No i maszyna w tej chwili wydrukuje mi tę pierwszą stronę. Drukarka wydrukowała mi już bardzo ładnie stronę pierwszą, teraz biorę stronę drugą. Tę pierwszą stronę oczywiście w odpowiedni sposób odwróciłem w drukarce, żeby teraz móc wydrukować stronę drugą. Dokładnie jednym strzałem. Ustawienia te same, bo nie zamykałem programu, po prostu potwierdzam druk. No i patrzymy, co się teraz wydarzy. Mam już przygotowany, wydrukowany arkusz A4. Jak widać, wizytówka jest wydrukowana z dwóch stron. Mamy tylko nasze pojedyncze pasery. Przepraszam, jeżeli obraz będzie trochę migotał, ale niestety współczesne lampy generują problemy. No dobra. Papier jest na tyle gruby, że dość ciężko jest go prześwietlić, ale spróbuję Wam to pokazać. Wyraźnie jest widać, że mamy przesunięcie na paserze i po tej stronie zaś na dolnym paserze jest ok. Problem mamy zatem z tym, tylna strona jest odrobinę przesunięta tutaj w pozycji poziomej, że tak powiem. Ok, jak to teraz skorygować, żeby wydruk był poprawny? Już pokazuję. Po pierwsze, potrzebne będą nożyczki, zwykłe, najzwyklejsze. Bierzemy te nożyczki i od pierwszej strony po prostu, bez żadnej wielkiej kombinacji, nacinamy sobie nasz arkusz. No i teraz widzimy, tu po tym nacięciu, że tak naprawdę jest to około milimetra, który trzeba przesunąć całą stronę w lewo. I to powinno załatwić sprawę. No dobra, to sprawdzamy, czy faktycznie tak się stanie. A zatem, skoro wiemy, że mamy przesunięcie, drugą stronę musimy w lewo o 1 mm przesunąć, to najprostszym rozwiązaniem jest po prostu zaznaczenie całości i przesunięcie tego o 1 mm. Jedno naciśnięcie kursora w lewo to jest około 0,3 mm, więc nacisnę go 3 razy. Raz, dwa, trzy. Widać, że obraz się trochę przesunął. Zapisuję plik i teraz po kolei wracam do drukowania strony pierwszej i za chwilę strony drugiej. Analogicznie jak przedtem, zwykłe Ctrl P, żadnej zmiany ustawień, bo nic nie zmieniałem, więc OK, drukuję pierwszą stronę. Odwracam sobie arkusz już w drukarce, jest gotowy i drukuję drugą stronę, znowu bez żadnej zmiany ustawień. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Wydruk mam gotowy, to jest arkusz już poprawnie wydrukowany po korekcie. No i teraz sprawdzamy ten paser, który był dla nas, przepraszam, marker, który był dla nas istotny. Nacinamy też ten drugi od razu i popatrzcie sami. Idealne cięcie dokładnie w obszarze i tak samo tutaj też mamy idealnie trafioną w linię z obu stron, jak widać. Wizytówki zostały idealnie spasowane dwustronnie do druku na zwykłej drukarce, która obracać papieru nie potrafi, a zresztą nawet gdyby potrafiła, a używacie zwykłej domowej drukarki, to na pewno nie obróci Wam papieru o gramaturze 350 gramów, bo na takim zazwyczaj drukuje się wizytówki. Ja tutaj akurat do celów próbnych użyłem trochę bardziej wiotkiego papieru, ale to nie ma znaczenia, bo to tylko prezentacja możliwości, jak to zrobić, zgodnie zresztą z nazwą kanału Poligrafia dla każdego, bo to nie są żadne trudne ani bardzo tajemne rzeczy. Na zakończenie dzisiejszego odcinka jeszcze taka porcja informacji na temat Illustratora. Jak już mówiłem, używając klawiszy kursora możecie przesuwać zaznaczone obiekty o pewne wartości. I w przypadku takich wartości domyślnych, kiedy tylko użyjecie właśnie klawiszy kursora, używając prawo, lewo, góra, dół, będziecie przesuwali mniej więcej o 0,3 mm. To jest jeden punkt drukarski, który ma tam te 0,3 mm z małym hakiem. Więc 3 uderzenia klawisza kursora to jest przesunięcie o 1 mm. Natomiast przesuwając z shiftem przesuwa się trochę mocniej, to przesunięcie wynosi mniej więcej 3,5 mm w jednym naciśnięciu. No dobra, to chyba na dzisiaj koniec sekretów, jeśli chodzi o pasowanie wizytówek na drukarce, która nie potrafi drukować dwustronnie, że tak powiem, z automatu. Jak widać, nie jest to nic trudnego, po prostu przesuwa się cały obraz drugiej strony. Mając już tak przygotowane pliki, czyli mamy przygotowany plik strony pierwszej i mając przygotowany już przesunięty plik strony drugiej, Teoretycznie za każdym razem możecie właściwie na pewniaka drukować sobie 10 arkuszy pierwszej strony, potem robicie jeden arkusz pasujący tylną stronę. Jeżeli jest ok, no to puszczacie pozostałych 9 arkuszy i macie od razu 100 wizytówek gotowe. Na dziś to wszystko. Dziękuję i do usłyszenia, zobaczenia. Myślę, że za tydzień.